Witajcie na moim kanale SoulMedica. Dla tych, którzy są tutaj po raz pierwszy, przedstawię się. Nazywam się Monika Leśnikowska-Marciniak, jestem psychologiem, terapeutą. Mam przyjemność prowadzić tutaj ten kanał, na którym poruszam różne zagadnienia związane z psychologią, z psychoterapią, z relacjami, ogólnie z rozwojem osobistym. I dzisiaj chciałam powiedzieć parę słów na temat naszego samopoczucia w czasie tej drugiej fali pandemii koronawirusa, ponieważ dostaję od Was wiele zapytań na ten temat, piszecie do mnie o swoich przeżyciach, również konsultacje, które prowadzę, rozmowy, które z Wami prowadzę, one wszystkie wskazują na to, że jest z nami ciężko i czujemy się coraz gorzej i wielu z Was poszukuje jakby wyjścia z tej sytuacji, wyjścia w sensie polepszenia swojego dobrostanu psychicznego, zadbania o siebie psychicznie, emocjonalnie, ale też fizycznie. Więc stwierdziłam, że to jest taki temat, który na pewno może wielu osobom jakoś uporządkować w głowie radzenie sobie po prostu z tymi wszystkimi problemami. Kochani, ta druga fala jest o tyle ciężka, że my tym razem nie mamy w tle lata, nie mamy w tle nadchodzących wakacji. To, co wiemy, patrząc realnie, to, że czeka nas wiele miesięcy zimy, być może jakiejś izolacji. Dane, które nadchodzą, będą coraz cięższe do strawienia przez nas, ale tym bardziej musimy być dzielni, musimy być zdyscyplinowani wewnętrznie i nie możemy się w tym wszystkim, że tak powiem, dać tak rozmamłać. Musimy zachować pion. Ludzkość w czasie swojego już bardzo długiego istnienia cyklicznie przeżywała tego typu sytuacje, tego typu kryzysy. I pamiętajcie, że w tym klasycznym rozumieniu kryzysu, kryzys zawsze jest taką okazją też do tego, żeby pewne rzeczy sobie w swoim życiu pozmieniać, żeby się pewnym rzeczom przyjrzeć dogłębnie, żeby zmienić swoje nastawienie do wielu spraw. Czyli mówiąc krótko, zawsze kryzys jest też szansą. Nie tylko jest nieszczęściem, które na nas spada, ale zawsze też jest jakąś szansą. I spójrzmy na to może też w ten sposób.
Ja jako psycholog oczywiście też nie jestem osobą wolną od martwienia się tym wszystkim, co nam się przydarza. Też się martwię, też jest mi smutno, też nachodzą mnie ciemne myśli. Martwię się o swoich bliskich, martwię się o swoje dzieci, o swojego męża, o siebie samą, o seniorów w naszej rodzinie. I próbuję w jakiś sposób, mając już wiedzę, właśnie wiedzę dotyczącą konkretnie psychologii, mechanizmów psychologicznych, ale też mając taką podstawową wiedzę już o sobie samej, staram się znaleźć takie sposoby pomocy sobie, które w przeszłości zadziałały. I wiem, że tym, co nam nie zawsze dobrze działało w przeszłości i czym chcę się z Wami właśnie tutaj podzielić, jest na przykład słuchanie muzyki. Ja sobie teraz wracam do słuchania takiej muzyki, która kiedyś w przeszłości budziła we mnie głębokie emocje, głębokie przeżycia, która sprawiała, że się wzruszałam, albo sięgam po taką muzykę, z którą są jakby związane moje różne wspomnienia. Nawet tutaj trzymam na kolanach kilka takich albumów, których słucham. Słucham sobie doskonałej płyty zespołu Fleetwood Mac, którą dostałam w prezencie od mojego przyjaciela Michała z Krakowa. Michałku, serdecznie Cię pozdrawiam i Ci bardzo dziękuję za tę płytę. Słucham sobie oczywiście nieśmiertelnych przebojów Abby, która zawsze, wydaje mi się, że niesie ze sobą taki bardzo pozytywny ładunek energetyczny, pozytywny ładunek emocjonalny. Słucham sobie pięknych przebojów zespołu The Stranglers, z którymi z kolei mam związane różne piękne wspomnienia, kiedy byłam młodą mamą, kiedy przychodziły na świat moje dzieci, wówczas dużo słuchałam tego zespołu i dzięki właśnie temu, że mogę sobie włączyć tą muzykę, przywołuję różne wspomnienia bliskie sercu. Pamiętajcie o tym, że im więcej wspominamy, tym nasze życie wydaje nam się dłuższe, wydaje nam się bogatsze, tym bardziej jak gdyby mamy poczucie takiej ciągłości linii życia, więc bardzo do tego zachęcam. Słucham sobie również tutaj płyty jednej z, to jest akurat The Best Of, ale zespołu Radiohead. To też jest taka moja muzyka, muzyka już lat 90. W latach 90. dużo, dużo słuchałam tej muzyki.
Słucham sobie Electric Light Orchestra, słucham wszystkich płyt Ultravox, dużo by tego wymieniać. Ale to są takie płyty, które są dla mnie najważniejsze, które naprawdę przywołują same fajne wspomnienia, fajne w sensie głębokie, w sensie pokazują mi mnie taką, która jest wrażliwa, która ma przeżycia, która potrafi się wzruszać. I jest to bardzo pomocne teraz, kiedy bardzo wiele osób, również ja sama tego doświadczam, że coraz trudniej jest nam właśnie głęboko coś przeżywać. Ten lęk związany z pandemią, z tym wszystkim, co nam się przydarza też, z tymi różnymi obawami o pracę, o najbliższych, o to, jak to wszystko dalej będzie, powoduje, że mamy różne blokady też emocjonalne. I te blokady trzeba pokonywać, sięgając właśnie do swoich wspomnień i próbując wydobyć na wierzch swoją po prostu wrażliwość. Kochani, to jest też czas, żeby poobcować na przykład ze sztuką. I jest teraz tak mnóstwo w internecie możliwości, żeby pozwiedzać sobie muzea na całym świecie, przyjrzeć się przepięknym dziełom sztuki, żeby sięgnąć do książek, które kiedyś przeczytaliśmy, ale być może to było tak bardzo dawno, że albo nie byliśmy jeszcze wtedy na te lektury gotowi, bo nie byliśmy na nie po prostu wystarczająco dojrzali. Być może są jakieś powieści, do których byśmy chcieli właśnie wrócić. To też jest teraz czas na to. To jest może też nawet czas na to, żeby sięgnąć po książki, które czytaliśmy w dzieciństwie. Ja jakiś czas temu zaczęłam od nowa czytać Anię z Zielonego Wzgórza i powiem Wam, że jako już osoba dojrzała, jako już babcia, zupełnie inaczej podeszłam teraz do tych książek, co nie znaczy, że jednocześnie też spotkałam się ze sobą, taką dziewczynką 10-12-letnią, co też bardzo mi pomogło w tym, żeby właśnie odnaleźć w sobie taką równowagę i spokój. Wracając jeszcze do muzyki, właśnie nowoczesne technologie nam bardzo dużo też tutaj umożliwiają. Moja córka jakiś czas temu zainstalowała mi taką aplikację na telefonie, gdzie można śpiewać karaoke i nagrywać sobie to.
I to też jest dla mnie fantastyczny relaks. Kiedy już naprawdę mam wszystkiego tak po kokardę, to zamykam się w swoim pokoju i po prostu sobie śpiewam. I chociaż ja śpiewam tak sobie, powiedzmy, nie mam tak pięknego, anielskiego głosu jak moja córka, bo wiecie, jak moja córka śpiewa, to ja mam takie uczucie, jakby to śpiewał anioł. Ona ma tak przepiękny głos, że też mam świadomość, że nigdy takiego poziomu nie osiągnę, ale jest to dla mnie cudowny kanał do tego, żeby właśnie wyrazić się jakoś emocjonalnie, żeby zrobić po prostu coś innego. Nigdy nie śpiewałam, a teraz śpiewam. Teraz sobie śpiewam, to można nagrać, można sobie odsłuchać, można później tak zaśpiewaną przez siebie piosenkę wysłać komuś bliskiemu. Bardzo fajna sprawa, polecam. Ten czas teraz jest też bardzo dobry do tego, żeby się czegoś nauczyć, żeby poszerzyć swoją wiedzę. Można to robić w sposób taki bardzo usystematyzowany, jak na przykład podjąć studia podyplomowe, jakieś właśnie takie online, ale można też po prostu samemu zastanowić się nad tym, jaką dziedzinę wiedzy byśmy chcieli zgłębić i internet i zasoby internetu nam to naprawdę umożliwiają w stopniu wprost niewyobrażalnym, więc to tylko od naszych chęci i naszej takiej właśnie samodyscypliny zależy, czy to zrobimy. Samo przewalanie się takie po domu, po pracy zdalnej, która też jest pracą przecież siedzącą, to na pewno nie poprawi nam nastroju. Jeżeli nasze dni będą wyglądać codziennie tak samo, jeżeli zauważymy, że następuje taka duża automatyzacja w tym naszym życiu, w tym, co robimy, jak się zachowujemy, no to niestety, ale zacznie obumierać w nas to, co najgłębsze, to, co ludzkie, to, co spontaniczne, to, co żywe. Więc my musimy przede wszystkim teraz zawalczyć właśnie z tą automatyzacją. Przyjrzyj się swojemu dniu. Zobacz, że pewne rzeczy robisz, jak po prostu wykonujesz jak robot i spróbuj to zmienić. Odwracaj różne czynności, rób je inaczej, rób w innej kolejności. Postanów sobie, że każdego dnia zrobisz coś właśnie kreatywnego, zrobisz coś dla siebie takiego, czego jeszcze nigdy nie robiłeś.
Znajdź chociażby to miało być parę chwil dla Ciebie, ale znajdź ten czas na to. Zobaczysz, że po jakimś czasie będą tego efekty, które Ciebie po prostu bardzo mocno zaskoczą, ale też pokażą Ci bardzo dużo o sobie. Dotrą do Ciebie treści takie o Tobie, których nie spodziewałeś się nawet, że masz takie głębokie przemyślenia, masz takie głębokie przeżycia. Żeby sobie też pomóc, ja bardzo zachęcam, żebyśmy zaczęli od nowa pisać. My już nie piszemy. Piszemy 3 zdania ręcznie i boli nas dłoń, bolą nas palce, ponieważ wszystko, cała nasza praca jest pracą na klawiaturze. Zachęcam do tego, żeby kupić sobie przepiękny długopis. Nie żałujcie na to. Wyrzućcie z domu te wszystkie obrzydliwe, badziewne długopisy plastikowe. Zainwestujcie w jeden przepiękny długopis, który będzie Wam służył przez wiele, wiele lat, jeśli nie przez resztę życia. Warto wydać na to pieniądze. Kupcie sobie piękny zeszyt i piszcie. Piszcie wiersze, spróbujcie napisać opowiadanie, spisujcie swoje wspomnienia, spisujcie swoje sny. Pisanie jest czymś, co bardzo pomaga w złapaniu takiego pionu psychicznego, co bardzo nam porządkuje myślenie, co właśnie powoduje, że ta cała sfera naszej kreatywności niezwykle się uaktywnia i pobudza. Podałam Wam moje sposoby, w jaki sposób ja radzę sobie z tą sytuacją. Mówię tylko o tym, co mi się sprawdziło, co rzeczywiście zadziałało i co przez lata było dla mnie takimi po prostu tak zwaną ostatnią deską ratunku w trudnych sytuacjach. Być może przydadzą Wam się te moje sposoby. Jeżeli Wy macie jakieś swoje fajne, sprawdzone sposoby na radzenie sobie z taką właśnie kryzysową sytuacją, to koniecznie napiszcie mi w komentarzach. Podzielcie się tym z innymi. Udostępniajcie proszę filmik, zasubskrybujcie mój kanał, ci, którzy jeszcze tego nie zrobili, wtedy będziecie na bieżąco. Lajkujcie oczywiście. A ja tymczasem życzę Wam zdrowia, życzę Wam spokoju ducha w tych ciężkich czasach i życzę Wam tego, żebyście codziennie uśmiechali się do innych ludzi i do samych siebie. Pa, cześć.